W formularzu elementu CRM możesz ukryć niepotrzebne sekcje. Aby to zrobić, kliknij opcję Konfiguruj menu. Teraz możesz ukryć sekcję, której nie potrzebujesz, lub ustawić ją jako pierwszą. Aby zapisać zmiany, kliknij Zakończ dostosowywanie. W ten sam sposób możesz dostosować menu osi czasu. Aby zresetować sekcję do ustawień domyślnych, kliknij Wyzeruj menu.